Cześć kochani, z tej strony Kushina, jesteśmy w kolejnym odcinku Assassin's Creed'a. Idziemy na misję związaną z łucznictwem, mianowicie próba zabicia łuczników, która jest... Gdzie ona jest? Tu gdzieś, bo widziałam kolesia z góry. Halo? Gdzie? No wiem, tylko ja chcę flagę, o widzę go. Już mnie nie ma. O, nie ma mnie. Cześć. No. Czy on powiedział Majtadina? Czy on ma jakieś majtki? Czy co? <laughs> Sorry, mi to po prostu rozjebało. Majt. Kurwa! No serio, come on. Nie będę robić cięcia, nie chcę się zaczynać nowa tego odcinka. Zobaczycie, jak ja bardzo dla mnie w tej misji. Ale mój Boże, ona jest tak głupia. To się nie da. Mimo że nie jest czasówką, jest trudna. To zrobiła nie była, tylko faza dosyć trudna. I głównie dlatego, że po prostu jest przerąbanie, ciężko się tam dostać do nich. Nogi. Kurde, jak ja zginę, się zastrzelę. Nie, nie, nie. O, wiedziałam. Czy ja coś mówiłam? Nie, nie, to dobrze, cieszę się. Super, jak tylko ścigałem, to nic nie umiem zrobić. Nie, nie, tu. Śpi. Dupku. Co zanim ten sobie uzupełnię nożyki, bo będą potrzebne. Nawet bardzo. Spadaj. I będziemy powoli na tę misję jeszcze raz. Tak, 7, może 8. Dobra, niech będzie 7. Spadaj. Spadaj. Nie ty. No, mendo. Dobra, już co pieprzę, nie mam ciebie siły. Na ciebie winę. 8 sobie uzbieramy.
Super, mamy 8, mamy 8, najlepiej. Bo...
Przeklęci łucznicy.
Tak, słyszałam to już.
Na jednego z oficerów Majt Adina, ale nie możemy póki dachy nie będą czyste.
Might.
Nie mam ludzi.
Majadina, cholera jasna. Ale tak, zamierzam wam pomóc, głównie dlatego, że nie mam wyjścia. No dobra, no cóż, lecimy. Tak, po kolei. Pyk, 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 powoli, po kolei sobie polecimy. No, do góry. Ale dupa, nie wejdę. Kurde. No, serio, come on. Pa, pa. <laughs> Ja tej misji nie zrobię chyba tej na tym nagraniu, bo to by musiało trwać 10 godzin. Dlatego też pójdziemy tutaj i ja potem wam jakoś spróbuję dograć, ewentualnie bym chciał zrobić wyniki tego, bo nie mam jakby czasu, mojej możliwości na to, żeby to robić teraz. Bo szczerze, ja zaraz muszę z domu wyjść. Fuck. Kurde, ała. Tak, zabijcie mnie jeszcze, nie? Debile. Chciałam wejść tak ładnie na dach, po drabinie i ładnie uciec, ale to nie ma sensu. Chyba spróbujemy tędy. O. No nie, serio. Wio. Come on, go. Tak, tak. Robimy tą bardziej przyjemną misję. A tak jak mówię, jak mi się to uda zrobić, jeżeli będę też miała czas na to, to wam pokażę. <laughs> Ale się walnął, o Boże. Do góry. Ła! Wybaczcie za to. No to cięcie. A, ślicznie ukryliśmy się w końcu. I zrobimy bardziej przyjazną dla mnie tą misję, czyli chyba próba zabójstwa dla informacji, której totalnie nie pamiętam, bo Nawet się będziemy budować. Tu? O, tu jednak, cześć.
Znowu tu, wielki mistrzu? Pokój z tobą. Jak dobrze cię widzieć.
Już są jeszcze nie, ale dobra.
Że w tych ciężkich czasach wykaże się, lecz w porównaniu do ciebie czuję się taki mizerny. Mam zabić bez walki dwóch ludzi Madżedina. Czy mógłbyś wskazać mi drogę? Zyskasz moją dozgonną wdzięczność oraz tajemnicę, którą się z tobą podzielę.
A, dwóch mam już zabić ciebie, a nie wskazać. Prawda? Nie, tu są. Myślałem, że te zadania są trudniejsze. Że w większości to były czasówki, ale jednak nie na szczęście. O, tu jest. Tak? Dokładnie. Przyjaciela, pana naszego małego. Chodź. Siadamy. Natychmiast siadaj na
Kto mógłby zrobić coś tak strasznego?
C.
O nie, co
Okej. Nie idzie nikt.
Ciekawe, co tu się stało.
Kurde. Come on. Umrzyj, że kurde, pieprzony psie. To miała być przyjemna misja, nie. Teraz przyjdę. Potem ktoś mi powiedział, że to ma być po cichu.
Co?
Jezus Maria. Nagrywa, mamo. Nikt mi nie powiedział, że to ma być misja po cichu. I pozdrawiam moją mamę, która mi się biła, jak zwykle na nagrania. A potem muszę robić milion cięć. O. Tak jest, tak jest. Dawaj. O, super. Mamy to. Lecimy jeszcze z tą misją. Cześć.
Chyba jeszcze nie skończyłeś. Zgadza się?
Nie.
Wróć, gdy już wskażesz mi drogę.
Miałam ci wskazać drogę, a nie robić to za ciebie. Jezus, to jest okropne. To jest takie złe. A postacie tu są po prostu nieco bezczelne. Ale dobra.
O, niech Bóg się zlituje.
Kurwa, nie, nie będziesz mi spierdalał. Co? Już mnie wykryli na serio. Czekajcie, zobaczymy, czy mnie już wykryli, bo nie wiem, nie ogarniam tego.
Chyba jeszcze nie skończyłeś.
No, no.
Zgadza się?
Chyba nie, bo mi przerwano.
Wróć, gdy już...
O mój Boże, dobra. Niech ci będzie. To jest czysta manipulacja, moi drodzy. No, trudno mi to, ja to by ciebie to. Idzie, jeszcze raz. No nie, to wychodzi, że nie mogę po prostu dwa razy w tym samym miejscu go zabić, to jest ciężkie. Ewentualnie po prostu chodźmy do Malika. <laughs> Od razu, co na to.
Wróć, gdy już wskażesz mi drogę.
Czekajcie. No, co wyście mi zrobili? Jezus Maria, wkurza mnie to. Kurwa. No to jeszcze raz. Zamknij się. Ty już pięć byś nagrabił. Jest. To on się jeszcze teraz ten drugi. Pozdrawiam mojego Facebooka. Ktoś mi przeszkadza, ale to się wytnie. Dobra, tego. No. <clears throat> Wyjdź. Idziemy tu. Bo tak jest lepiej. Nie chcę go za boka ten brać, bo to się źle skończy. No i to udało mi się, prawda?
Ciekawe, co tu się
Udało się, super, mamy to.
Jesteś najmłodszym mojego klanu.
Tak, klanu chciałoby się, nie?
Oto moja historia, mistrzu. Czyszcząc schody świątyni, podsłuchałem dwóch uczonych rozmawiających o tym, jak łatwo jest Przejść przez straże strzegące placu egzekucji. Jeśli dobrze wyliczysz moment przejścia, mogę odwrócić uwagę strażników.
Świetny pomysł, zrób to.
Jednakże przy twojej mądrości na pewno już.
Nie, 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 zrób to, pomóż mi. O, dobra. Także mamy tutaj trochę pomocy. Super, jestem bardzo za uczeni. Prawdopodobnie zrobią po mnie zamieszanie przy wejściu w plac egzekucyjny. Jeśli dobrze wyliczę moment wyjścia, no mogę odwrócić uwagę strażników. Świetnie. Zobaczmy to. Tu. To bym musiała mniej więcej gdzieś przy końcu stanąć, mniej więcej na środku przy zaufaniu, że on będzie gdzieś tu. Dobra. Dobra, zróbmy to, zróbmy to, zróbmy to, dobra, spróbujmy. Ale to zrobimy w kolejnym odcinku chyba. No ja lecę do biura. Nie będę robić tej próby zabójstwa na zlecenie, bo z tym się nie chce. Lećmy albo idziemy na odcinku. Trudno, lecimy na odcinku. Moment, patrzcie, w ogóle nagrywa. Nagrywa się świetnie. Dobra, lecimy do biura. Nie chcę się robić tego. A mam już 5, także myślę, że całkiem spoko. Hehe, nie kapli się. Ale jaja, idź. Odpocznijmy. A przynajmniej udajmy, że to odpoczynek to a jest pieprzenie przed strażnikami. No i dobra, lecimy dalej, no. Nie mamy wyjścia. Idź. Idź. Nie mam pieniędzy w tej grze. Chciałabym zostać kobietą, ale nie mogę, no. Nie, nie mogę. Wiem, że jesteś chora, biedna i w ogóle, ale przykro mi, nie pomogę ci. Bo nie mam pieniędzy. Hopa. Wiem, widziałem tam z boku jest drabina, ale nie chcę się po niej iść. A tędy potem szybciej. Znaczy wspominałam przed sekundą chyba. A jak nie, to wspominam teraz. Hopa, hopa, hopa. Lecimy do Malika.
Dobra, ja w dół.
Jakie nowicjuszu?
Cześć. No widzę.
O umiejętnościach człowieka świadczą jego czyny, a nie znaczki na szacie.
Tio. Prawda.
Możemy wymieniać się złośliwościami albo wykonać zlecenie od Al-Mualima.
Więc mów, o co chodzi.
Regent Jerozolimy, Majadin, zarządził dość publiczną egzekucję niedaleko stąd. Na pewno będzie dobrze strzeżona, ale dam radę. Wiem, co robić.
I dlatego właśnie w moich oczach jesteś wciąż nowicjuszem. Nie możesz niczego wiedzieć, a jedynie podejrzewać. Musisz zakładać, że się mylisz, że coś przegapiłeś. Przewiduj, Altairze. Ile jeszcze razy będę ci o tym przypominać?
Jak sobie życzysz. Skończyliśmy już?
Jaki on jest bezczelny.
Nie całkiem. Jest jeszcze coś. Jeden ze skazańców jest bratem. Jednym z nas. Al-Mualim chce, żeby go ocalić. Samym oswobadzaniem się nie martw. Moi ludzie się tym zajmą. Ty musisz zadbać o to, aby
No i ludzie się tym zajmą.
Odebrał mu życie. Nie dam mu ku temu okazji.
Mam nadzieję.
No i co? Lecimy! Ale to już w kolejnym odcinku. Czy tak mi się wydaje, że zajdziemy raz do niego i zobaczymy coś. Czy nam coś ciekawego powie jeszcze?
Jakie nowiny, Altairze? Słyszałeś może wieści o śmierci Majadina?
Zobaczymy, co jeszcze da.
Ciągle żyje.
Zakładam zatem, że masz dobry powód, żeby wracać. Zajmij się jednak szybko swoim zadaniem.
Jezus Maria, jeszcze nie zdążyłem wyjść, a ty już się wkurzasz. Jak dzieckiem. Dobra, idźmy. Nic tam nie powie więcej, niestety. No to cóż, lecimy, nie? Ale z samą egzekucją zajmiemy się w kolejnym odcinku. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Ja jestem Kushina. A to był Assassin's Creed. Trzymajcie się i cześć!